Cześć, siemanko, witam was w drugim odcinku z maratonu z Brawl Stars. Yy, akceptuj. Z Brawl Stars. Yy, jeżeli będzie pod tym odcinkiem to samo co pod tamtym pierwszym, to robimy następny odcinek z Brawl Stars. Teraz jak ja to nagrywam, to jest pięć łapek w górę i dziesięć komentarzy. No. I żeby była ta seria się ciągła, to udostępni-, udostępniacie kanał, udostępniacie ten maraton, żeby przyszło więcej osób. Może jak im się spodoba, zostawiam suba, nie wiem. Łapka w górę będzie, komentarz. No, a my idziemy grać. No, subika, lajka. Subika, lajka i komentarza możecie zostawić. Będzie to bardzo mile widziane, nie? Już się pizgają. Kurwa. Zdechłem. Tego miśka zajebali? Zajebali. No ty suko. Jezu. Przegramy to. No. Kurde.
Check out my guns!
Przegramy to jak chuj. Misiek zdech.
This is too easy! That hurts! Have mercy!
Kurwa. Słabi jesteśmy.
Bullet storm!
No. Dwa, trzy punkty by były, to byśmy wygrali już. O Boże, Boże.
Time for trouble.
Gramy dalej. Boss.
Brawn and beauty.
Ta trzeba wygrać. Ta trzeba wygrać tą tą.
Cheater!
Jak ja tak będę wchodził na pałę, to nie wygram.
Watch out, here I come. Oh, that's gotta hurt. Selfie time.
Miśka jest spawnowali.
That hurts! Have mercy!
Kurwa.
Too pretty for pain. Check out my gun!
Chuju. Jebany.
Brawn and beauty.
Ja jebie. Tam do przodu strzeli, paruwo.
No way!
Ten w tej trawie siedzi tam.
Ow! Sorry, noob.
Kurwa, po chuj ja tego używam.
Hey, watch it! Ah!
Suka. Bliet.
Time for trouble.
Bieraj te kurwa diamenty.
No way!
I chuj, też przegramy. Ja pierdolę. Dobra, spierdalaj.
Brawn and beauty.
Gra solo. Gramy solo, bo solo jest lepiej. Przynajmniej pucharki będziemy zdobywać.
Time for trouble.
Rozwali to. Dwa, trzy. Pięciu graczy. Czterech.
Not the face!
O ty kurwo.
I want my mommy!
I chuj. Wyjdź. Przynajmniej pucharki się ten zdobywa tutaj na, na solo. Solo najlepszy jest.
Too pretty for pain!
Idziemy cały czas dalej. Potem na koniec sobie odbierzemy jakieś nagrody, jak będą.
Brawn and beauty.
Do trawy szybko.
Bullet storm!
Wzdych. Do trawy regeneruj życie. Mocno nimi. Tu jakiś był jeszcze, nie? On jest wolny, Boże. Gdzie oni są? Trawsko. Jakiegoś szejka wziąłem. Nie wiem, do czego ten, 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 ten szejk jest. Ja i on zostaliśmy. Niech wyjdzie on pierwszy. Kurwa, nie strzelaj. Gdzie ten luj? Lojo.
Not the face!
Ty kurwo jebana.
My mommy!
No ale przynajmniej drugi ten. Drugi byłem.
Time for trouble.
dziesięć typa weszło.
Brawn and beauty.
Nie wal tą skrzynię. Szybciej.
No way!
Dobra. No idź do tego, kurwa. Chuj! Ci w ryj. Wyjdź z tego. Piąty. Piąta ranga. Dobra.
Too pretty for pain.
Graj dalej.
Too pretty for pain. Hey, watch it!
Zdych. Ja żyję jeszcze. Tu jest typ.
I'm too pretty.
Kurwy jebane. Suki. Zdycham co chwilę. Wiem, co zagramy. Tam jest to, tutaj jest takie. I w to sobie zagramy jeszcze. Jebać. W to sobie gramy. Trzeba tutaj coś powygrywać.
Brawn and beauty.
Bo tak to będzie dupa. Ja będę tego sam to grał. Prawie leży jebana. Zbieraj te kurwa diamenty. Napierdalaj.
Bullet storm!
Rozjebią. Kurwa. Kurwa, wypierdalaj mi się. Kurwa.
My mommy!
Chuju! I chuj, przejebemy to. To też przewalimy.
Watch out, here I come!
Zdychoj. To jest najgorsze, że te gry są na odcinki nudne, bo nie ma co gadać.
Check out my guns! <laughs>
Może to wygramy teraz. Misiek wypierdoloj, ty kurwo jebana. Szmata. Jakie kurwy.
Bullet storm!
Gdzie te kurwa diamenty? Spierdala tu. Spierdala tu.
Have mercy!
Kurwa! No zjeb tego miśka jebanego.
Brawn and beauty.
Kurwa, to się odpierdala. Dawaj, dawaj, wygrywamy to. Kurwa mać. Przejebiemy to, tak? Bieraj tego. No dobra. czternaście mamy. No wróćcie, kurwa jebane zjeby. Ona ma kurwa te diamenty jebane. Jebany chuju, wypier... Zajeb, zajeb ją, zajeb ją. No. I chu... Ja! czterdzieści osiem.
Brawn and beauty.
Odbieramy tę skrzyneczkę teraz. Chuj, nie, nie odbieramy na koniec. Teraz. Teraz odbierzemy tę skrzynkę.
Oh, that's gotta hurt. El Primo!
Psst. El Primo, ty. To to jest? To dobra.
Sklep. Zasoby. Zajebiaszczo. Gromy. Pamię- pamiętajcie o tych łapkach w górę
Time for trouble.
i o komentarzach. I o poleceniu kanału. I zostawienia subskrypcji, jak się komuś spodobało. Kaldi nie jest jak na pałę, kurwa. Bo cię zapierdolą.
Hurts! Have mercy!
Mówię. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie tego Minecrafta dalej. Tylko tego Minecrafta będę nagrywał bez żadnych kurwa modów, bez niczego, bez shaderów. Zwykłego Minecrafta. Kurwa mać.
Brawn and beauty.
Chuj, na razie jakoś prowadzimy. Gdzie ty chuju?
No way! Have mercy!
Kurwa!
Brawn and beauty.
Napierdalaj kurwa każdego tu. Pierdol tak, ojeb.
Check out my guns! <laughs> Hey, watch it!
Daj te dwa. Kurwa, spierdalaj. Nie wychodź, kurwo.
Nice headshot.
To wygramy. Zajebiście, kurwa. Teraz to mi się to podobało. Gwiazda gry. Dalej.
Selfie time.
No i maśniutko. No i git.
Time for trouble.
M ma masna ni. Jep, jep, jep. Następna skrzynka. Co tu mamy? Ulepsz go, ulepszaj go, kurwa, ulepszaj. Boś ty słaby. Chyba mnie dobrze słychać, mam nadzieję.
Time for trouble.
Spierdalę tego diamentu. Życie, kurwa, życie.
Ow!
Ty kurwa jebana.
Nie, kurwa. Zdychaj. Po chuj tego niedźwiedzia spajnujesz, kurwo.
Bullet storm!
Zdechła. No idź po te kurwo diamenty. Ja pierdolę.
I'm too pretty!
Pizdu jebanych kutas.
Watch out, here I come!
Daj tu do góry. Dędy jeb. I chuj od tyłu trzyma to.
Too pretty!
Zajebiście. To kończymy i... Znaczy tą rundę skończymy i skończymy odcinek. Pe pewnie go rzucę, wrzucę ten, te, dzisiaj jeszcze. Nawet jak nie będzie tych, tych łapek w górę dziesięciu. To i tak go, ten, go wrzucę, kurwa mać jebana końca rozgrywki. Wygraliśmy. Zajebiście. Najmniej punktów miałem, kurwa. Chuj. Ale szósta ten, ranga. I sześćdziesiąt.
Time for trouble!
Good, good. Dobra. No to kończymy, nie? Kończymy y, odcineczek. Dzięki za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się. Do następnego. Zostawcie suba, jeżeli wam się spodoba. Lajka. I napiszcie komentarz. Like i komentarz są najważniejsze rzeczy po tym odcinku, bo to jest maraton. Także like, subik, komentarz. I udostępniać kanał. I filmiki. I, i nara, nie?